Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie w kolejnym rowerowym odcinku na kanale. Po mega długiej przerwie żyję, ale nie mogę powiedzieć, że mam się dobrze. Może zdejmę tutaj troszeczkę na przerwę. Traf chciał, ja jestem pesymistą całe życie, no większość życia. I mimo moich pesymistycznych założeń zdrowie okazało się być jeszcze gorsze niż zakładałem. Chorowałem dosyć długo. Pół zimy praktycznie można tak policzyć. Do tego doszły dosyć, no, typowe dla mojego wieku problemy z kręgosłupem. Wyszło parę rzeczy związanych z latami ubiegłymi mojego życia. No i traf chciał, że no niestety, ale w chwili obecnej musiałem przerzucić się na takie taką super hiper maszynę z turbodoładowaniem. Na szosie byłem troszkę 40 km wczoraj i kręgosłup się odezwał. Niestety troszkę muszę się porehabilitować, żeby można było coś w ogóle pojeździć. W związku z tym Nie jestem wam w stanie pokazać ciekawych wielu rzeczy, bo po prostu nie jeżdżę, nie ma tego. I też nie widzę specjalnie sensu, o czym za chwilkę. Może przejedziemy do jeszcze fajniejszej miejscówki, gdzie będzie nieco mniej padało i nie będzie tak słońce dawało po oczach. I wtedy wam powiem co nieco, rozszerzę temat tego filmu pożegnalnego, bo dużo osób pisało różne ciekawe teorie, różne rzeczy. I chciałbym pewne rzeczy dopowiedzieć, ale o tym za chwilkę. No to koniec mrugania oczyma i jedziemy dalej. Zaliczam dzisiaj nowe drogi w gminie Oberbalm, która w linii prostej jest w zasadzie kilka kilometrów od miejsca mojego zamieszkania, ale do tej pory prawie tutaj nic nie jeździłem, no bo zobaczcie, jakie tutaj są drogi. Tutaj jest tak stromo, że ja musiałbym mieć top formę, żebym był w stanie tutaj w ogóle zajechać na rowerze szosowym. Także to tak wygląda. Wyjeżdżamy ze wsi Borisried. Totalne odludzie, wiele dróg pozbawionych asfaltu, tylko szuter. Ludzi nie ma prawie wcale. Lokalsi to głównie rolnicy, którzy pracują na tym dosyć nieprzystępnym terenie, bo jest bardzo duże nachylenie, więc tutaj głównie łąki, krowy. A tak w ogóle to mamy pierwszy dzień miesiąca maja. Majóweczka. Chociaż jest ona tylko w Polsce, w moim kantonie, gdzie mieszkam. Dzisiaj ludzie pracują, ja mam jeszcze urlop, więc korzystam, od jutra ma padać. No i plan był taki, mam urlop, trochę czasu tylko i wyłącznie dla siebie. Plan był taki, że sobie całą zimę ostro potrenuję według prawideł, tak jak to trzeba robić, a nie na pałę. No, troszeczkę wiedzy zdobyłem w międzyczasie, jak to robić prawidłowo. No ale przyszła jedna choroba, druga choroba, wyskoczył kręgosłup, o, i dojeżdżamy do Oberbalm. Największa mieścina w tej dziurze. No i niestety musiałem na... Plus oczywiście jeszcze urlop, byliśmy w Polsce. No i niestety musiałem odpuścić jeżdżenie na dłuższy czas. No i dosięgnąłem dna. Teraz się z niego powoli odbijam. No i plan na ten urlop był taki, że sobie spróbuję zrobić 300 km pierwsze na lajcie. Mniej więcej trasą 220 z zeszłego sezonu. Potem te plany zredukowałem o 1,0 do 30 i jest to w tym momencie bliżej prawdy. Tak jak właśnie sobie w tym momencie wczoraj zrobiłem 4 dychy i to był na razie mój taki jakby maks, a i to było tylko w tlenie.
No i tu już zaczyna być ciekawie, podjazd pokazuje mi 16, 15%, 14%, więc to już muszę włożyć ponad 200 watów i full power silnika, żeby podjechać. 17 nawet. Już tutaj to chyba w top formie bym przejechał i nie wiem, czy dałbym radę wrócić, bo to są męczące 20-21%. Także jest fajnie. Niestety musiałem trochę zmienić drogę, no bo zadupie jak to zadupie. Od czasu do czasu wyskakują psy luzem i to były dwa. Mówię, nie będę ryzykował dla tych 200 dodatkowych metrów w aplikacji, tylko przejadę tutaj przez las. O, ścieżka do wędrowania. Dobrze, że jest sucho. O tak na wiosnę albo wczesną wiosnę, albo na późnej jesieni, to już tutaj leżałoby błoto i jazda byłaby no dosyć trudna na takim rowerze, raczej MTB. No, a tak to dzięki temu mogę sobie tutaj poznać te okolice. No i dobra, siedzę sobie na ławeczce zasponsorowanej przez, wychodzi na to, że koło gospodyń wiejskich z Oberbalm. No i parę słów nawiązania do tego filmu z pożegnaniem. Zanim do tego doszło, zrobiłem sobie taki mały research, żeby się mniej więcej zorientować, co robię źle. Czyli dlaczego, a może sobie zdejmę kask, dlaczego kanał tak kiepsko wszędzie, jeśli chodzi o zasięgi. I co się okazało, że większość tych polskich influencerów w Szwajcarii kiepsko wszędzie, na tyle, że kilkoro z nich się zawinęło w ten czy w inny sposób, albo bardzo ograniczyło działalność, co zresztą ja też zrobiłem. Ilość osób, które ma jakiekolwiek takie w miarę ok zasięgi, jakieś takie rozsądne, można by było, myślę, że zamknąć w liczbie 5. A i tak to są zasięgi bardzo przeciętnego, niszowego polskiego youtubera w Polsce. Natomiast osób, które byłyby w stanie się utrzymać tylko z działalności influencerskiej, myślę, że dążylibyśmy do zera. Może z jedna osoba, a i to nie jestem pewien. No życie w Szwajcarii oczywiście jest drogie. No Szwajcaria, powiedzmy sobie szczerze, Szwajcaria się bardzo kiepsko klika. Z tego bardzo prostego powodu, że dla większości z Was Szwajcaria jest bardzo egzotycznym krajem i wielu z Was, większość do Szwajcarii nigdy nie przyjedzie, głównie ze względu na cenę. Raczej wybieracie Włochy, Austrię, Francję, czyli wszystko dookoła, gdzie jest zdecydowanie taniej. Jest to taki kraj egzotyczny, a kraje egzotyczne nie są specjalnie popularne, nie klikają się super, po prostu mała grupa osób jest nimi zainteresowana. I zdecydowanie lepiej paradoksalnie klika się objazd wokół Wypiździewa dookoła Legnicy na MTB przez krzaki niż najfajniejsze widoki ze Szwajcarii.
Więc to, co zawsze było mocną stroną mojego kanału, paradoksalnie z biegiem lat, z biegiem czasu okazało się, tak przejrzałem troszeczkę na oczy, że było też jego minusem. No umówmy się, jednak Kraina Yarpenna jest kanałem bardzo niszowym, troszeczkę robionym tylko pode mnie, pod moje potrzeby, a że przy okazji zebrała się bardzo fajna grupa osób, no to super. I z tej okazji też od razu chciałem podziękować za te wszystkie komentarze we wszystkich socjalkach związane z tym filmem pożegnalnym. Bardzo fajnie. Ciekawie było oglądać swój własny pogrzeb krainy. Wszyscy się zlecieli z kwiatami, niektórzy zrobili datki na Postaw mi kawę, za co też bardzo dziękuję. Nie wszystkim byłem w stanie odpowiedzieć. Tak, zebraliście się z kwiatami, powiedzieliście nad grobem parę miłych słów. Sporo z was zostało. Te subskrypcje aż tak bardzo nie spadły, jak się spodziewałem. Także chyba liczycie po cichu, że coś będę jeszcze wrzucał. Ja też tak troszeczkę liczyłem. Długo mi się absolutnie nic nie chciało nagrywać i dzisiaj ten film nagrywam z dosyć dużą przyjemnością. Także tajemnicę troszeczkę influencerów wam sprzedałem. Nie podam konkretnie, o jakie chodzi, ale jeżeli ktoś mniej więcej się jest zorientowany, to będzie wiedział, którzy się pojawili, którzy zniknęli, którzy zostali. No, takie jest życie, nie? To influencerstwo jest niestety dosyć ciężkim kawałem chleba ze względu głównie na stres i na to, że trzeba mocno kombinować, żeby z niczego coś ukręcić, tak? Więc to wcale nie jest takie łatwe. A ja sobie po prostu dalej będę robił to, co robię, na tyle, na ile mi pozwoli kręgosłup. No zobaczcie sobie teraz widoczek. No niestety jeżdżę na elektryku nie dlatego, że nie mam siły w nogach, bo tej siły troszeczkę jest, a przygotować kondycję to nie jest jakiś większy problem. Tylko po prostu ten rower umożliwia mi w miarę wygodną pozycję dla mojego kręgosłupa. Na razie rower szosowy to tylko w formie endurance, także nawet plany, marzenia o zakupieniu prawdziwego roweru szosowego chyba muszę już pogrzebać. Także ewentualnie będzie tylko i wyłącznie endurance. I no wszystko tak po lekku, ostrożnie, no i bardziej się trzeba skupić na ćwiczeniach. Dobra, koniec gadania. Zjeżdżam dalej przez te pola i będę się kierował gdzieś do domu. Chyba myślę, że tamtędy, tam na wprost. A tu odpaliłem, bo chyba będzie dzisiejszy rekord, jeśli chodzi o przewyższenia, o stromiznę. 22, 23, 24, 23, 24. Prawie nie mam siły podjeżdżać, a jadę na elektryku 25%. Świetnie, nie? Nie wiem, czy ja tu jechałem już, czy nie? Aha, jechałem, pamiętam. Bo tu też umierałem. 27, 28. Sympatycznie. 29, 30.
I można powiedzieć, że w linii prostej za 3 km mieszkam tam, za tamtą wieżą, ale dojechać tam, no to dosyć skomplikowana sprawa. Naokoło, po pagórkach i wyjdzie tych kilometrów 2-3 razy tyle. Ale już zbliżamy się powoli do domu i będziemy kończyli ten krótki odcinek po przerwie. I oczywiście, żeby nie było, że ja gadam tam tylko o tych zasięgach, kasie i tak dalej. No wiadomo, że pasja pasją, ale fajnie jak generalnie to tworzy jedną logiczną całość, czyli i trochę zasięgów, i trochę pasji, przyjemności z jazdy, przyjemności z nagrywania, montowania, jakiś feedback od was, bo tak tworzyć dla siebie to, no mówmy się, dzisiaj to każdy ma kamerę albo komórkę, każdy chce pokazać, jak jeździ na rowerze, tych kanałów jest od groma, tworzy się ich coraz więcej, a nawet te najwspanialsze, najlepsze w Polsce mają zasięgi nie pozwalające na swobodne, bezstresowe utrzymanie się z tego, także no jest, że tak powiem, na pewien problem. I widać już panoramkę, uwaga, panoramkę Berna. No dzisiaj, tak jak mówiłem, zamglone. Tutaj jest dosyć stromo. I będziemy powoli kończyć. Mam nadzieję, że nie opuściliście jeszcze kanału i że się wam wyświetli, bo po takim czasie to z zasięgami było naprawdę różnie. No i to by było na tyle. Do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym odcinku Krainy Yarpenna. Trzymajcie się. Cześć.